Jak działa teatr? Myśląca ręka to cykl filmów poświęconych kulisom pracy w teatrze. W każdym odcinku możemy poznać ludzi z pasją, rzemieślników i artystów, a także odwiedzić miejsca, które zazwyczaj pozostają niedostępne dla widza. O niezwykłej pracy i obowiązkach inspicjenta teatralnego opowie nam Bartłomiej Oskarbski, pracownik Teatru imienia Juliusza Słowackiego, na co dzień czuwający nad techniczną i organizacyjną stroną przedstawień. Początek i koniec filmu to krótkie, kolorowe animacje, spójne dla całej serii filmów. Na białym tle pojawiają się i znikają niebieskie, różowe i żółte esy floresy, kręte linie, okręgi czy maźnięcia przypominające ślady po pędzlach. Na końcu pojawia się duży różowy napis Myśląca ręka. Obok małymi literami pytanie, jak działa teatr. W kulisy pracy inspicjenta pan Bartłomiej wprowadza nas, stojąc na scenie głównej Teatru imienia Juliusza Słowackiego. Za jego plecami rzędy eleganckich foteli pokrytych czerwoną, gładką tkaniną. Nieco wyżej, na ścianach sali, złote, bogato zdobione balustrady balkonów. Zaglądniemy także do kulis teatralnych, bo tu właśnie znajduje się pulpit inspicjenta. Skojarzenie z centrum dowodzenia jest nieprzypadkowe. Pulpit inspicjenta przypomina bowiem nieco kabinę pilota. Ulokowano tu między innymi mały ekran z podglądem na scenę, mikrofon, małą lampkę oraz pulpit. Miejsce na scenariusz, który w trakcie spektaklu śledzi inspicjent. Obok znajduje się duża ilość przycisków i pokręteł, a każdy z nich odpowiada za inny aspekt techniczny spektaklu – kurtynę, zapadnię czy sznurownię. Bartłomiej Oskarbski zabiera nas także do sali prób Jaskółka. To jasne pomieszczenie z podłużnym drewnianym stołem. Przy każdym krześle ustawionym wzdłuż blatu znajduje się zbindowany egzemplarz scenariusza. To tutaj odbywają się tak zwane próby stolikowe. Aktorzy zasiadają przy stole, by odbywać pierwsze czytania scenariuszy. W filmie pojawiają się czarno-białe i kolorowe zdjęcia oraz fragmenty prób i spektakli z repertuaru teatru. Born by Boney M, Tajemniczy kwiat paproci, Hamlet, Lalka i inne.
Witam Państwa serdecznie. Ja nazywam się Bartłomiej Oskarbski. Jest mi bardzo miło powitać z tej wyjątkowej sceny teatru w Krakowie imienia Juliusza Słowackiego. Chciałbym, żebyśmy w ramach dzisiejszego projektu internetowego, w ramach warsztatu Myśląca ręka zastanowili się nad charakterem pracy inspicjenta teatralnego. Kim jest inspicjent teatralny? Na to pytanie najprościej możemy odpowiedzieć w ten sposób, iż jest to osoba odpowiedzialna za właściwy przebieg przedstawienia. Musimy mieć świadomość, że praca w teatrze podczas przedstawień jest idealnym przykładem pracy zespołowej. I to właśnie znakomita praca dziesiątek osób, które zajmują się różnymi tworzywami teatralnymi. Ich właściwe zgranie, synchron stanowi o jakości przedstawienia. I właśnie nad właściwym przebiegiem całości tych zagadnień teatralnych czuwa inspicjent. To właśnie tutaj, w tej kulisie teatralnej, znajduje się swoiste teatralne centrum dowodzenia, pulpit inspicjenta. To z tej perspektywy, mając ogląd na całą przestrzeń sceny, prowadzimy przedstawienie. Niemniej musimy mieć świadomość, że zanim po raz pierwszy zagramy przedstawienie, zanim kurtyna powędruje do góry, zanim spektakl znajdzie się na afiszu teatralnym, premierę poprzedza bardzo intensywna, wymagająca i złożona praca całego zespołu artystycznego, w której swoją rolę odgrywa rzecz jasna inspicjent. Stąd opiekę inspicjencką nad przedstawieniem możemy podzielić na dwa etapy. Po pierwsze, czas przygotowania premiery, czas prób artystycznych i oczywiście etap drugi, czyli eksploatacja przedstawienia w repertuarze. Warto się temu lepiej przyjrzeć. Zatem zacznijmy od początku. Witam Was serdecznie w sali prób Jaskółka na piętrze trzecim Teatru imienia Juliusza Słowackiego. Sala prób niewielka, mieści się na dawnej Jaskółce, czyli kondygnacji studenckiej widowni. To właśnie w tego typu niewielkich salach prób rozpoczynamy pracę nad premierą. We współczesnej praktyce teatralnej spektakl powstaje w okresie ośmiu do dziesięciu tygodni. Pierwsza część pracy odbywa się, pierwszą częścią pracy są tak zwane próby stolikowe. Próby, które odbywają się właśnie na niewielkiej przestrzeni, gdzie spotyka się cały zespół artystyczny. Rozpoczyna ten etap pracy próba, pierwsza próba czytana. Próba, no jednak w praktyce teatralnej dosyć uroczysta, gdzie spotyka się cały zespół wraz z twórcami, dyrekcją, gdzie reżyser przedstawia swój koncept, zapoznaje aktorów z kierunkami inscenizacji, z pomysłami realizacyjnymi, z kodem interpretacji. Oczywiście podczas prób stolikowych odbywały się pierwsze czytania tekstów. Wtedy to oczywiście dostajemy po raz pierwszy do rąk świeżutkie egzemplarze te- teatralne, czyli egzemplarze tekstu, na których nieśmiało nanoszone są pewne poprawki, skreślenia. Natomiast ta praca trwająca dwa trzy tygodnie głównie koncentruje się oczywiście na zadaniach intelektualnych, czyli nad y, przemyśleniem interpretacji, nad analizą tekstu, nad analizą postaci, nad analizami estetyk. To jest czas bardzo wytężonej pracy intelektualnej nad premierą. Teatr Słowackiego jest oczywiście bardzo dużą i prężną instytucją teatralną, wystawiającą kilkaset przedstawień w przeciągu sezonu teatralnego, dającą kilkanaście premier na trzech scenach repertuarowych. W związku z tym, żeby zapewnić komfort pracy ym, twórczej, zatrudnia troje inspicjentów. Moje dwie wspaniałe koleżanki oraz moją skromną osobę. Oczywiście decyzją dyrektorską jesteśmy przypisani do konkretnych tytułów, pracując na rzecz twórców, zespołu artystycznego, opiekując się swoimi tytułami. W repertuarze mamy około dziesięć spektakli na afiszu. Jak wygląda kolejny etap pracy nad premierą teatralną? Czym charakteryzują się próby sytuacyjne i gdzie się odbywają? Co to takiego egzemplarz inspicjencki i do czego służy? Czy współcześnie inspicjent pełni funkcję suflera? Na te wszystkie pytania oraz szereg innych odpowiemy sobie w kolejnym odcinku Myślącej Ręki, na który bardzo serdecznie Państwa zapraszam.
Dofinansowano ze środków Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego pochodzących z Funduszu Promocji Kultury.